Już wielkanocne nadchodzą święta. Każdy mężczyzna o tym pamięta, by w tym okresie zgodnie z zwyczajem zrobić porządek koło swych jajek. Bo nabiał męski, mówiąc logicznie, musi raz w roku wyglądać ślicznie. Więc w tym okresie każdy chłop będzie czyścił do glansu swoje żołędzie. Najpierw pędzelkiem, ultramaryną, szeruje jajka ślicznie, że ino, ale nie każdy, przyznacie sami, umie obchodzić się z jajeczkami. Więc naszym członkom wpadł pomysł nowy, by powstał taki punkt usługowy. W nim znany plastyk toruński, Kaja, fachowo będzie malował jaja. Takim, co mają jaja jak wory, to pomaluje im piękne wzory, a tym, co mają małe kuleczki, to pomaluje groszki, kropeczki. Obsługę dobrą tam zapewniamy. Wszystko bezpłatnie, celem reklamy. Gdy do nas przyjdziesz, siądniesz wygodnie. Wystarczy tylko, że zdejmiesz spodnie, potem mistrz jaja ci wymaluje, no i fachowo wyperfumuje, po czym skończywszy, pożegna grzecznie. A ty do domu wracasz świątecznie. Niesiesz swój nabiał dumny jak basza. Tak to pracuje spółdzielnia nasza. Więc popierajcie nową spółdzielnię, która maluje jaja rzetelnie.